Kanał Dbamy o Bramy, z tej strony Niedźwiedź, witam ponownie. Dzisiaj kilka słów na temat tego maleństwa, jakim jest serum do okuć okiennych i drzwiowych. Zapraszam. Serum do okuć marki Dbamy o Bramy to skoncentrowany i wysokowydajny smar silikonowy z elementami teflonu. Jest przeznaczony dla wszystkich tych, którzy chcą skutecznie, bezpiecznie i trwale przesmarować elementy swoich okuć, czy to w bramach, w oknach, czy w drzwiach, czy w innych elementach. Jest to smar, jak mówiłem, skoncentrowany, wystarczy jego niewielka ilość. Smar jest bezbarwny, bezwonny, nie spływa z pionowych powierzchni, a jego już bardzo niewielka ilość zapewnia nam skuteczne smarowanie. Czy jest to furtka w naszym ogrodzeniu, czy drzwi wejściowe do domu, czy elementy okuć okiennych, czy też bramy, ten smar bardzo dobrze i wydajnie sobie radzi. To produkt dla wszystkich tych, którzy posiadają stolarkę okienną czy drzwiową, ale też zajmują się jej sprzedażą czy montażem. Zapraszam wszystkich na nasz kanał na YouTubie, na nasze kanały w mediach społecznościowych i oczywiście zapraszam na naszą stronę www.dbamyobramy.pl. Do zobaczenia.